No, czarny to on jest. Ale na zdjęciach wyglądał na większego. Dobra, ale nie będę narzekać, bo wielkość to jest jedyna rzecz, która przeszkadzała mi w ostatnim gimbalu, którego testowałem od Hohema. Poprzednik, który miałem w rękach, to iSteady M siedem i było to genialne urządzenie. Tym razem jest to Hohem V trzy. Tym razem jest to Hohem isteady V trzy Ultra. Mały poręczny gimbal, którego skitrasz wszędzie między notatnik a flamastry. No i super, ale po co mi jest taki gimbal? Do tej pory wystarczyła mi rolka taśmy klejącej służącej jako statyw, by nagrywać wszystkie moje dynamiczne ujęcia. O, dobra mordo, to się później jakoś sklei. No dobra, ale co ma takiego V trzy, co przekonało mnie do tego, by przestać korzystać z mojego statywu? Przede wszystkim wykonanie. Jak na gimbala, takie poczucie pancerności ostatnio miałem w rękach, jak trzymałem Nokię trzydzieści trzy dziesięć. Teleskopowy kijek, pewny niczym baton ultrasów, totalnie ułatwia nagrywanie siebie pod różnymi kątami. Plus, nie musisz już prosić się ziomków, by cię nagrali i spinać się tym, że po pierwszym podejściu im się odechce. Bo masz trzysta sześćdziesiąt Infinite Pan Tracking. Obraca się w nieskończoność, nigdy nie zgubi kadru, a ty, niczym zamyślony Słowacki, możesz spacerować i rozmyślać nad tym, czy już jesteś influencerem, czy po prostu ci wszystko jedno, że łazisz w samym centrum dookoła swojego telefonu, paląc głupa. E, jak już o kadrze mowa, to ten mały pilocik z dotykowym ekranem to dla mnie totalny must have, gdy sam się nagrywasz. Nie dość, że daje ci podgląd obrazu z kamery, to jeszcze możesz z daleka kontrolować gimbala. Nawet zaznaczyć obiekt, który macie śledzić, jak twoja dłoń podczas rysowania. Ekstra. Co jeszcze ma do zaoferowania taki Hohem? Lampeczki LEDowe, które ładnie doświetlają buzię. Można je też przekręcić na selfie. Odchylana główka na teleskopie i bardzo mocny klips na telefon. A jeszcze te małe wyciągane nóżki, które bardzo dobrze trzymają gimbala. I wiesz, kilka takich banałów jak dobra stabilizacja obrazu, co sprawdza się szczególnie w takich chodzonych vlogowych materiałach. Dodatkowo jest banalny w obsłudze i daje dużo przyjemności z nagrywania. I nawet trochę odwagi, gdy chodzisz po mieście i gadasz samemu do siebie. Myślę, że turbo jest ten statyw. Ma te bajery co jego starszy brat i na dodatek mogę go wcisnąć do kieszeni. A jeżeli ty byś chciał sobie taki kupić, to mam na niego dziesięć procent rabatu i na wszystkie nieprzecenione produkty Hohema. Link w komentarzu. Dzięki, Flystore.